Wszyscy żyjemy w rzeczywistości, która dla jednych wydaje się prawdziwa, a dla drugich jest tylko iluzją. Wiadomości o świecie i rzeczywistości docierają do nas z różnych źródeł, jak gazety, telewizja czy media internetowe. Powstaje pytanie, jak odróżnić propagandę i manipulację od prawdy, która często jest zaprzeczeniem świata widzianego naszymi oczami. Ta niepewność i rodzące się wątpliwości wywołują kolejne pytania. Dlaczego świat nie działa zgodnie z naszymi życzeniami? Skąd biorą się multimilionerzy i jaka jest tajemnica ich fortun? Co to za zwierzę inflacja, kto lub co ją wywołuje i w jakim celu? Po co są wybory i czy faktycznie rządzi tam demokracja? Czy znaczenie słowa demokracja nadal jest aktualne, a może już dawno zmieniło swój sens? Czy rząd jest potrzebny społeczeństwu, a może odwrotnie? Jeżeli zadajecie sami różne pytania, to jest już ogromny postęp, świadczący o fakcie waszego istnienia. Jak to powiedział Kartezjusz, cogito ergo sum, myślę, więc jestem. Jeżeli chcecie poznać niektóre odpowiedzi na dręczące was pytania, to polecam filmy z playlisty Jak to działa, gdzie znajdziecie opinie i spostrzeżenia dotyczące wielu problemów naszej współczesności, jak polityka, historia, tajemnica władzy czy sprawy ekonomiczne. Serdecznie zapraszam do kanału Zamazane Obrazy – Historia a Rzeczywistość. Proszę pamiętać o subskrypcjach, polubieniach i komentarzach.